To jest cała dolina, którą mi sprzedajecie.
Siostra, rozumiem, podziela tę decyzję. Połowa ziemi pana Jędrzeja i dom znajdujący się w obrębie działki są jej.
Tak się cieszę.
No i co teraz jeszcze zamysł?
Zacznę wszystko od nowa.
Chłopa jej trzeba naleźć, co by ją ostawił jakim amerykańskim. To jej Podhale zbrzydnie, nie będzie mogła patrzeć na tę piękną ziemię i znowu wyjedzie.
Podobno szukacie fachowca.
Ale zamierzasz tym czymś spędzić tu noc?
Mistra survivalu!
Chodź do mnie! Nie, ale wysuszysz rzeczy i zadzwonisz po pomoc!
Co ty robisz?
Kilka ruchów młotkiem, dwa gwoździki i po sprawie.
Jak sprawa?
Ale zaszły pewne komplikacje.
Masz ochotę na wycieczkę?
Nie uwierzę w ani jedno twoje słowo. Oszalałeś?
A, czyli martwisz się o mnie. A, a, a.
Zawsze taka byłaś? Że wiedziałaś, czego chcesz?
Nie zawsze.
A no, szukam swojego miejsca na ziemi.
Może już znalazłeś.